Cześć, jestem Kapral i witam Was w ostatnim odcinku w tym roku na moim kanale. Dzisiaj, ze względu na to, że rok 2020 już dobiega końca, to pomyślałem sobie, że fajnie by było zrobić takie małe, krótkie podsumowanie tego roku, więc jeżeli Ci film spodoba, to nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz także możesz zostawić suba razem z dzwoneczkiem, żeby nie ominęły Cię kolejne materiały. No i dobra, słuchajcie, może zajmijmy się pierwsze 4 miesiącami, czyli styczeń, luty, marzec oraz kwiecień. Tak będziemy właśnie lecieć. No i słuchajcie, ogólnie w tych pierwszych właśnie miesiącach naprawdę mój kanał wyglądał bardzo dobrze. Chodzi tutaj oczywiście o styczeń, luty, marzec oraz kwiecień, ponieważ na przestrzeni tych miesięcy ogólnie naprawdę była duża aktywność na moim kanale, duża oglądalność, filmy robiły duże wyświetlenia, no bo w sumie jakby robiłem podobne filmy do tych, co robię teraz, ale oczywiście no Brawl Stars było popularniejsze, przez co no wiadomo te wyświetlenia były większe. Pamiętam, że chyba gdzieś w marcu było bardzo modne Top Model, każdy to zaczynał nagrywać. Ja też z tego w sumie nagrywałem jakieś filmy i naprawdę no podobało to się widzom. No i słuchajcie, też robiłem dużo live'ów, na których właśnie gromadziło się dużo osób, więc naprawdę wszystkim za to mega dziękuję. Następnie słuchajcie, mamy maj oraz czerwiec. W tych miesiącach oczywiście udało mi się wbić 1000 subskrypcji, to był mój taki główny cel i naprawdę mega się cieszę, że to mi się udało osiągnąć. Odblokowałem też kartę społeczność oraz także niespodziewanie zostałem nominowany do Hot 16 Challenge, które co ciekawe też wyszło naprawdę bardzo dobrze, bo jest to jeden z najbardziej właśnie oglądanych filmów na moim kanale, więc naprawdę mega się cieszę, że właśnie ta taka krótka nuta też przyjęła się bardzo dobrze. Następnie słuchajcie, następne miesiące, tak powiedzmy do września, to były takie, no tak się mało się działo na moim kanale, też ogólnie Brawl Stars już tak zaczęło powoli umierać, coraz więcej graczy zaczęło odchodzić, więc wtedy się tak jakoś dużo nie działo, mój licznik subów też stanął niestety w miejscu i powiem Wam, że tak gdzieś w październiku, we wrześniu też w ogóle przestałem tak nagrywać, w sensie odcinki pojawiały się też nieregularnie, więc na początku miałem myśl, żeby w ogóle skończyć z YouTube'em, tak jest, bo naprawdę nie miałem w ogóle chęci do nagrywania, jednak po prostu gdzieś, myślę, że no gdzieś tak w połowie listopada, czyli już właśnie pod koniec tego roku, po prostu już jakby no odzyskałem tą chęć, jakby znowu słuchajcie, zacząłem nagrywać, streamować i to wszystko jakoś tak myślę, że ustabilizowałem i naprawdę teraz to wygląda o wiele lepiej. Mogło być gorzej, no mam 1530 subów, tak będę kończył ten rok. No słuchajcie, mogło być oczywiście więcej, no ale ze względu na to, że no były właśnie takie miesiące, w których po prostu no w których, no nie wiem do końca z jakiego powodu w ogóle nie chciałem nagrywać. No ale słuchajcie, najważniejsze jest to, że tutaj mam te 1530 subów i mam nadzieję, że w następnym roku będzie jeszcze lepiej, że wbijemy 2000. Też będę chciał w styczniu robić dużo live'ów, także mam nadzieję, że wy też mi w tym pomożecie, oglądając mnie dalej. No i co, chciałbym wam przede wszystkim życzyć szczęśliwego, udanego, dobrego 2021 roku. No i już się z wami żegnam. Do zobaczenia. No i cześć.
Has just come. We must never stop the way.